Co różni cyberprzemoc od takiej tradycyjnej przemocy rówieśniczej? To jest ważne pytanie, bo z jednej strony musimy się zastanowić, czy mamy do czynienia z nowym zjawiskiem, kiedy mówimy o cyberprzemocy wśród młodzieży, nowym, innym od tej przemocy zwykłej, tradycyjnej, którą znamy. Z drugiej strony pojawia się pytanie, czy potrzebujemy jakichś nowych metod, nowych rozwiązań w szkole, które <clears throat> zapobiegają cyberprzemocy, które będą inne niż te rozwiązania, które stosujemy, kiedy mamy potrzebę rozwiązania problemu tej przemocy tradycyjnej. Więc po pierwsze, to tradycyjna przemoc rówieśnicza to wszystko taka, która polega na tym, że twarzą w twarz realizowane są te wrogie działania, czyli ktoś kogoś bije, robi mu jakieś nieprzyjemne kawały, wyklucza go z grupy, czyli traktuje go w sposób negatywny bez użycia tych nowych technologii. Mniej więcej od roku dwa tysiące piątego mówimy o tym, że można też, i zaczęły się pojawiać takie sytuacje przemocy rówieśniczej, wykorzystywać nowe media, wykorzystywać internet, wykorzystywać telefony komórkowe. Sporo się teraz o tym mówi, jest to modne, no ale właśnie, czy to jest nowe zjawisko? Więc po pierwsze, wszystkie badania spójnie pokazują, między innymi te, które my prowadzimy od kilkunastu lat, że jeżeli chodzi o rolę, o tym, kto się w to angażuje, bardzo mocno te role się nakładają w świecie online i offline, czyli ci sami młodzi ludzie, którzy są sprawcami w internecie, są zwykle też sprawcami twarzą w twarz. Podobnie jest z byciem ofiarą, także ktoś, kto jest ofiarą takiej internetowej agresji, jest zwykle też ofiarą tej tradycyjnej, w ramach tej samej często grupy. Podobnie jest ze świadkami i ci świadkowie, co ciekawe, pełnią często w tych dwóch y, przestrzeniach, czyli tej przestrzeni internetowej i tej przestrzeni twarzą w twarz, podobne role. Czyli jak ktoś jest takim świadkiem przemocy, który pomaga sprawcy, to pomaga mu często w obydwu tych przestrzeniach, tak? Ten, który jest takim obojętnym świadkiem, który patrzy, mówi, to nie moja sprawa, co mnie to obchodzi, też podobnie funkcjonuje w obydwu przestrzeniach. Wreszcie taki, który jest aktywnym takim świadkiem, który pomaga temu, kto jest ofiarą, także działa podobnie. Natomiast myślę, że warto tutaj też wspomnieć o tym, że pojawiają się nowe zjawiska i wymienię tylko jedno, odsyłając do innych źródeł o mechanizm efektu kabiny pilota, poznany w czasie wojny, gdzie się okazało, że piloci samolotów bombardujących miasta często ponosili mniejsze konsekwencje psychologiczne po tych działaniach wojennych niż ci, którzy walczyli na przykład w piechocie i, nie wiem, zabili jedną osobę. Okazuje się, że i tak się to tłumaczy, że to dlatego, że no, bombardując nie widzisz bezpośrednio efektu krzywdy, którą wyrządziłeś. I badacze internetu mówią, że mamy do czynienia z podobnym mechanizmem, tak? Mamy do czynienia z takim mechanizmem, w którym także często robiąc coś w internecie negatywnego wobec innej osoby, no, nie widzimy tego negatywnego efektu, nie widzimy tego, co wywołaliśmy i tym samym jest nam łatwiej krzywdzić kogoś niż wtedy, kiedy, kiedy robimy to twarzą w twarz i bezpośrednio ten Efekt naszej krzywdy jest widoczny choćby, nie wiem, w mimice drugiego człowieka, czy w tym, co bezpośrednio do nas powie wtedy, kiedy w określony sposób się zachowamy. Co należy pamiętać z tego krótkiego komentarza? No między innymi to, i dlatego odsyłam do materiałów, że z jednej strony powinniśmy znać rozwiązania uniwersalne, takie, które odnoszą się do całości zjawiska przemocy rówieśniczej, czyli przeciwdziałają zarówno tej tradycyjnej, twarzą w twarz, jak i tej internetowej. Z drugiej zaś strony znać rozwiązania i mechanizmy tej nowej przemocy i też troszeczkę wiedzieć o specyficznych rozwiązaniach profilaktycznych, które mogą tu być skuteczne i dlatego odsyłam Państwa w tej drugiej sprawie do bardzo dobrego, darmowego programu Impact, który przygotowywaliśmy dwa lata wspólnie z młodzieżą. To jest taki zestaw dziesięciu lekcji, w których no, pracuje się na specyfice przemocy tej internetowej, tej cyberprzemocy.